W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wina nie mają. Tymi słowami Najświętsza Maryja Panna zwraca się do Pana naszego Jezusa Chrystusa. Jednak oczywiście cała ta scena ma swój początek i koniec. Zacznijmy więc od samego początku. Pan nasz Jezus Chrystus zostaje wraz ze swoją matką zaproszony na gody w Kanie Galilejskiej. Przychodzi na te gody weselne i widzimy, że oblubieńcy dobrze zrobili, że zaprosili Pana Jezusa. Otóż pojawia się pewien problem. Zaczyna brakować wina. Jest to problem bardzo poważny, zwłaszcza w tej kulturze, gdzie takie wesele musiało trwać kilka dni. To zwykle trwało cały tydzień. I tutaj już na samym początku zaczyna brakować wina. Jest to sytuacja, która mogła bardzo łatwo doprowadzić do bardzo poważnych konfliktów między dwoma rodzinami, między rodziną oblubieńca i oblubienicy. I widzimy reakcję Najświętszej Maryi Panny. Przede wszystkim ona dostrzega problem, a po drugie od razu przychodzi z tym do Pana Jezusa. Warto zastanowić się, jaka byłaby nasza reakcja w takiej sytuacji. Najprawdopodobniej zareagowalibyśmy w ten sposób, że zaczęlibyśmy narzekać. O, nie potrafili zadbać. O, ci młodzi dzisiaj nie zadbali, nie dopatrzyli. Co tutaj w ogóle się dzieje? Co to ma być w ogóle za wesele? Narzekanie. Albo jeśli nie narzekanie, to mielibyśmy w tym pewną złośliwą radość. O, ja od zawsze mówiłem, że z tych to nic nie będzie. O, zobaczymy, co teraz zrobią. Ciekawe, jak sobie z tym poradzą. Tak moglibyśmy powiedzieć. Tak łatwo moglibyśmy się w ten sposób zachować. Złość, gniew, zawód, być może jakaś złośliwość. Najświętsza Maryja Panna natomiast dostrzega problem i chce po prostu pomóc. Przychodzi do Pana Jezusa i przedstawia Mu po prostu prośbę. Wina nie mają. Po prostu przedstawia problem. Mówi, co się stało. Jest to znowu dla nas tak piękny przykład. My, gdy dostrzegamy jakiś problem, gdy coś nas boli, od razu przychodzimy do Pana Boga z gotowym planem działania. Tak często to robimy. Przychodzimy do Pana Boga na modlitwę i mówimy Mu: Panie Boże, tego i tego tutaj trzeba ukarać, tego i tego trzeba nagrodzić, tego i tego to wszystko jedno, a tutaj i to i to trzeba naprawić, to i to trzeba zmienić i już mamy gotowy plan naprawy naszej sytuacji albo w ogóle naprawy świata.
Z punktu widzenia Pana Boga jest to takie i straszne, i śmieszne. Bowiem On, który jest poza czasem, który patrzy na całą historię świata z góry, będąc poza tą kategorią czasu. On widzi tych nas, małych ludzików, którzy gdzieś tam żyją przez tą chwilkę, dosłownie na tym świecie, którzy nie widzą myśli poszczególnych ludzi, którzy nie widzą zupełnie kontekstu, gdzieś tam uwikłani w tych naszych małych sprawach. Nagle my przychodzimy do Pana Boga i my mamy plan. I my oczekujemy, że Pan Bóg go wypełni. Po prostu. No bo przecież Bóg jest sprawiedliwy, to dlaczego On nie robi tak, jak ja chcę? To dlaczego On tego nie naprawi? Dlaczego On tego nie zrobi? My przecież tutaj przedstawiliśmy taki genialny plan. Najświętsza Maryja Panna, pomimo tego, że ona mogłaby faktycznie przedstawić dużo lepszy plan niż nasze plany, to jednak nie przedstawia Panu Bogu gotowego scenariusza, co trzeba zrobić, jak tutaj trzeba zadziałać. Przychodzi i przedstawia problem. Uczmy się od niej. Gdy przychodzimy do Pana Boga na modlitwę, po prostu mówmy Mu o naszych problemach. Panie Boże, z tym i z tym sobie nie radzę. Panie Jezu, to i to mnie boli. Panie Jezu, to i to mnie przeraża. Po prostu przedstawiajmy Mu nasze prośby z wiarą, z pokorą, z ufnością, z miłością i z wytrwałością. Po prostu przyjdźmy i powiedzmy. Naśladujmy tutaj Najświętszą Maryję, Pannę. Ale dalej to, co się teraz dzieje w tej scenie, to są rzeczy, słowa niezwykle doniosłe, jedne z najważniejszych być może w całym opisie ewangelicznym, czy we wszystkich, ze wszystkich czterech Ewangelii. Co tutaj się dzieje? Pan nasz Jezus Chrystus słyszy te słowa i teraz trzeba zrozumieć, że przecież On przez trzydzieści lat, w zasadzie od swojego narodzenia, nie uczynił jeszcze żadnego cudu. A oczywiście nie ma ze sobą wina w zapasie, który mógłby obdarzyć tych nowożeńców. Oczywiście on nie może w sposób naturalny pomóc. A tutaj Najświętsza Maryja Panna przychodzi i mówi mu, no wina nie mają. To jest w pewnym stopniu szokujące dla nas. My wiemy, Pan Jezus jest cudotwórcą, może przecież wszystko zrobić, znamy tą historię, to nie jest takie szokujące, ale On przez ten cały czas jeszcze żadnego cudu nie uczynił. A tutaj przychodzi Najświętsza Maryja Panna i jakby prosiła go właśnie, pomimo tego, że nie mówi, jak ma to zrobić, no ale naturalnie tego naprawić nie potrafi, znaczy <laughs> nie potrafi, naturalnie tego naprawić nie może, bo po prostu nie ma w zapasie takich ilości wina, a więc prosi o cud. I ta odpowiedź Pana Jezusa, która tutaj w naszym czytaniu dzisiaj była, powiedzmy, to jest takie tłumaczenie trochę ugrzecznione.
Zostaw to mnie, niewiasto. O, raczej powinno się to przetłumaczyć, co jest mi i tobie, niewiasto, co jest może dla nas trochę niezrozumiałe. W Piśmie Świętym kilkakrotnie pojawia się ten zwrot i za każdym razem oznacza on w zasadzie, o co chodzi. To jest takie dystansujące, ale o co w ogóle chodzi? Co jest nam do tego, co jest mi i tobie, co jest między nami, o co tutaj w ogóle chodzi? To jest pytanie, które ewidentnie w jakiś sposób dystansuje tą um, rozmówców. Tutaj Pan Jezus jakby odpowiada, ale jak to? Ale jak to? I Najświętsza Maryja Panna, tak piękna reakcja, mówi do sług po prostu, czyńcie cokolwiek wam powiem. I tutaj tak wiele nauk możemy z tego wyciągnąć. Najpierw Pan Jezus często i na nasze prośby nie odpowie od razu. Bardzo często, jak już przyjdziemy do Pana Boga z tą naszą prośbą i przedstawimy nasz genialny plan naprawy świata, albo po prostu przedstawimy nasze prośby, to oczywiście Pan Bóg nie zadziała od razu. Bardzo często jest tak, że właśnie trzeba czekać, że ten owoc modlitwy nie przychodzi. I tutaj również możemy brać ten przykład z Najświętszej Maryi Panny, czy też nawet usłyszeć te słowa, które ona wypowiada do sług. Czyńcie, cokolwiek wam powie. Ta wiara, ufność, która cały czas trwa w Najświętszej Maryi Pannie, pomimo tego, że jakby wydaje się, że Pan Jezus nie ma zamiaru spełnić jej prośby. Jednak ona właśnie ma tą pokorę, ma ufność, ma tą miłość do Pana Jezusa, wie, że po prostu trzeba czynić, co On zrobi. I teraz Pan nasz Jezus Chrystus wypowiada słowa, które znowu są zadziwiające. Jeszcze nie nadeszła godzina moja. Pan Jezus, będąc na tych godach weselnych, zaczyna mówić o swojej godzinie. I czymże jest ta jego godzina? On wielokrotnie o niej mówi i za każdym razem jest to jedno wydarzenie. Jest to jego męka. Jest to ten moment, kiedy on jako nowy Adam na drzewie krzyża skłoni swoją głowę, kiedy z jego przebitego boku wyjdzie ta nowa Ewa, kiedy z jego boku wyjdzie jego oblubienica, czyli Kościół Święty. To jest ten moment, kiedy on oczyści swoją oblubienicę, kiedy przygotuje swoją oblubienicę. To, to są jego zaślubiny, to jest jego godzina, to są jego gody weselne, gdy on umiera na krzyżu. I teraz na tych godach weselnych Pan nasz Jezus Chrystus mówi o swojej godzinie, o swoich zaślubinach. Stwarza już niejako połączenie pomiędzy małżeństwem a jego, a jego zaślubinami z Kościołem Świętym. To już jest pewna zapowiedź sakramentu małżeństwa, czyli podniesienia małżeństwa do godności sakramentu.
No i dalej wiemy, jak rzecz się toczy. Pan Jezus mówi do sług: napełnijcie stągwie wodą. To znowu to jest rzecz, która nas nie zaskakuje, bo znamy całą historię. Natomiast ci słudzy wtedy, cóż oni mogli sobie pomyśleć? Tutaj kończy się wino. Jest więc poważny problem. A Pan Jezus każe im napełniać stągwie, które służą do rytualnych obmyć. Napełniać te stągwie wodą. Sześć stągwi to jest około sześciuset litrów, czyli ogromne, kamienne stągwie, które służą do obmyć rytualnych. I je każe Pan Jezus napełnić wodą. Przecież to zupełnie nie ma sensu. Co to ma znaczyć? Znaczy, że co, wesele się kończy i przechodzimy do obmyć rytualnych. O co tutaj w ogóle chodzi? To jakby dla sług zupełnie nie może mieć sensu, co się zaczyna dziać. Ale jednak to jest zaskakujące, jak to się stało, czy to ta miłość Najświętszej Maryi Panny, czy to moc Pana Jezusa sprawia, że po prostu wykonują polecenie. I to nie tylko jakoś tam wykonują polecenie. Czytamy, że napełnili te stągwie aż po brzegi, do samego końca. Więc w jakiś sposób było to wszystko dla nich tak przekonywujące, że postanowili wykonać to polecenie tak bardzo do samego końca. I znowu jest to dla nas piękna nauka. I my, właśnie, gdy przedstawiamy Panu Jezusowi na modlitwie nasze prośby i słyszymy być może właśnie takie, co jest mi i Tobie. Nie widzimy, nie widzimy owoców tej modlitwy, nie widzimy tego, żeby Pan Jezus to wysłuchiwał. Słyszymy słowa Najświętszej Maryi Panny, czyńcie cokolwiek wam powie. A więc tą zachętę do ufności, do trwania w modlitwie, trwania w, z naszymi prośbami, trwania w wierze, w pokorze, w miłości do Pana Jezusa, tego trwania na modlitwie. I wtedy Pan Jezus oczekuje od nas, oczekuje od nas być może rzeczy, które są dla nas niezrozumiałe. Poprzez okoliczności, poprzez zwykłe, opatrznościowe wydarzenia my o coś prosimy, a spotykają nas wydarzenia, których być może zupełnie nie rozumiemy, które wydają nam się zupełnie niezwiązane z całą sprawą, albo nawet przeciwne naszej modlitwie. Ale właśnie, czyńcie, cokolwiek wam powie. I my czasami musimy właśnie w naszym życiu zacząć napełniać takie stągwie wodą, robić coś, czego nie będziemy rozumieli, dlaczego jest to w tej chwili potrzebne. Pamiętajmy, że Pan Jezus doskonale wie, co, kiedy i jak jest potrzebne. On ma plan na doprowadzenie tak wielkiej ilości dusz do nieba, do zbawienia, jak to jest tylko możliwe. On wie, kiedy potrzeba czego, kiedy potrzeba wyniesienia Kościoła, kiedy potrzeba krwi męczeńskiej jako posiewu chrześcijan. On to doskonale wie. I musimy być jak ci słudzy, którzy czasami muszą napełnić te sześćset litrów wody, wlać te sześćset litrów wody do tych stągwi, pomimo tego, że nie wiedzą, dlaczego jest to potrzebne.
Warto zostać przez chwilę przy tych stągwiach z wodą. Już święty Augustyn zauważa w tej scenie pewien opis życia małżeńskiego. Są to w końcu gody weselne, zapowiedź ustanowienia sakramentu małżeństwa. I mówi on, że to pierwsze wino, które tak szybko się skończyło, jest to uczuciowa miłość. I później po tym zostaje tylko sześćset litrów wody. A więc można z nią przeżyć, ale smaku już nie ma. To sześćset litrów wody to życie codzienne. I tak kończy, powiedzmy, takie światowe małżeństwo z tymi sześcioma stągwiami pełnymi wody. Ale Pan nasz Jezus Chrystus chce obdarzyć małżonków tym nowym winem, tą prawdziwą miłością, miłością jako silną wolą, silnym pragnieniem dobra drugiej osoby, jego sakramentalnym darem, sakramentalną miłością. Ale zasadniczo nie o tym będę tutaj dzisiaj mówił, powiem, możemy to odnieść do zupełnie każdego ludzkiego życia. Otóż nasze życie na tym poziomie naturalnym, bez łaski Pana Jezusa, jest właśnie jak takie sześćset litrów wody. To możemy zobaczyć jako taki obraz naszego codziennego życia. Właśnie takie bez smaku, bez mocy, przezroczyste, bez zapachu. Tak żyje światowy człowiek, który gdzieś tam szuka jakichś zmysłowych przyjemności i żyje przeważnie właśnie pomiędzy jakimś tam utrapieniem a wątpliwą rozrywką. Tak wygląda życie człowieka, który żyje bez Pana Jezusa. Jednak Pan nasz Jezus Chrystus pragnie, pragnie dokonać tej przemiany, pragnie obdarzyć nas tym nowym winem, tym nowym winem w obfitości. To sześćset litrów wody stanie się tym nowym winem. I o co chodzi? W naszym życiu, które jest przeżywane razem z Panem Jezusem, kiedy nasze serce jest zjednoczone z Panem Jezusem, wtedy każdy drobiazg, właśnie te sześćset litrów wody, czyli te zwykłe, codzienne wydarzenia, właśnie to może stać się cenne, stać się pełne mocy, stać się smakowite. To może stać się czymś wyjątkowym. W seminarium mieliśmy takiego nawróconego Turka. Była to osoba świecka. On mieszkał tylko jakiś czas w roku w seminarium, a więc był konwertytą z islamu. I pewnego razu, przechodząc przez budynek seminarium, zobaczyłem, jak on czyści podłogę i ma łzy w oczach. No i zaintrygowany podszedłem do niego, pytam, czy coś się stało. I on odpowiada, nie, nie, nic się nie stało, to z radości. No, ja byłem trochę zaskoczony, dlaczego myjąc tą podłogę płaczę z radości. I on mówi, że bo wcześniej jak byłem niewierzący, Byłem muzułmaninem wcześniej, gdy pracowałem, to wszystko robiłem tak jak najszybciej, tak żeby tylko zrobić. Pędziłem od jednego zadania do drugiego, starałem się cały czas czymś zająć i to wszystko było takie marne, wszystko było takie pozbawione sensu. A teraz, a teraz ja to wszystko robię z miłości do Pana Jezusa. A teraz ja to wszystko, to daje mi tak wielką radość. Właśnie to czyszczenie podłogi sprawiło mu taką radość, że on płakał, czyszcząc tą podłogę, bo może czyścić tą podłogę dla Pana Jezusa. I on jako konwertyta dostrzegł pewną rzecz, którą my już nie dostrzegamy, bo często tak jest, że będąc tak blisko czegoś nie dostrzega się rzeczy, które już są oczywiste, które dla nas się już stały oczywiste. Że każdy drobiazg może nawracać duszę, każdy drobiazg może przekazywać łaskę w naszym życiu, jeśli jest spędzony z Panem Jezusem, jeśli jest z Nim razem zrobiony. Najświętsza Maryja Panna mówi, że tak wiele dusz idzie do piekła, bo nikt się za nie nie modli i nie ofiaruje. My każdą naszą czynność możemy uczynić taką modlitwą i ofiarą. Każdą najdrobniejszą rzecz możemy uczynić właśnie z wody, możemy ją uczynić winem. Czy raczej Pan Jezus może uczynić ją winem, jeśli my na to pozwolimy. To się może stać rzecz, rzeczą wielką, która doprowadzi duszę do zbawienia, która nawróci duszę, która sprawi, że dusze czyśćcowe dostąpią zbawienia. W ten sposób faktycznie to nasza, ta nasza woda, to nasze sześćset litrów wody może stać się prawdziwym, nowym, dobrym winem. Tylko my potrzebujemy do tego, tego życia z Panem Jezusem. Potrzebujemy tego trwania przy Nim. Potrzebujemy naśladować tutaj Najświętszą Maryję Pannę, która dostrzega problem, przychodzi do Pana Jezusa, mówi po prostu o swoim problemie. Mówi, jak jest, z wiarą, z pokorą, z ufnością, z nadzieją, przedstawia tą prośbę. Później nie zniechęca się tym, że pozornie Pan Jezus odmawia. Trwa. Czyńcie, cokolwiek wam powie. I my właśnie wtedy bądźmy gotowi czynić, nawet wtedy, jak Pan Jezus pozornie nie spełnia naszej prośby, bądźmy gotowi, gotowi czynić, cokolwiek nam powie. I jeśli tak będziemy żyli, będziemy trwali przy Panu Jezusie, będziemy przedstawiali Mu nasze prośby, to każda rzecz stanie się takim nowym winem. Każda troska wtedy stanie się rzeczą, która może być zbawienna, która może zbawiać duszę, a więc również stanie się tym winem. Każda radość również może być zbawienna, może mieć wartość nadprzyrodzoną, a więc również stać się tym nowym winem. I tak to życie katolika staje się czymś wielkim, pięknym, czymś tak doniosłym, czymś, co może przepełniać prawdziwą, nadprzyrodzoną radością. I tego wam wszystkim i sobie samemu również życzę. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.